Szczęść Boże. Z racji, że jestem tutaj pierwszy raz, to może na wstępie się przedstawię. Jestem Staszek, pochodzę z, tutaj z Gliwic, z parafii katedralnej Apostołów Piotra i Pawła. W parafii jestem już od dwóch, przeszło dwóch lat nadzwyczajnym szafarzem Komunii Świętej. Poza tym też uczęszczam do wspólnoty prowadzonej przez księdza Daniela Bębenka. Natomiast osobiście jeszcze jestem też mężem już od przeszło czterech lat oraz ojcem małej Kamilki siedmiomiesięcznej. Na ten najbliższą, najbliższy czas chciałbym Was zaprosić do wysłuchania fragmentu Ewangelii przeznaczonej na najbliższą niedzielę Ewangelii, z Ewangelii Świętego Łukasza. <clears throat> Apostołowie prosili Pana: wzmocnij naszą wiarę. A Pan powiedział: gdybyście mieli wiarę jak ziarno gorczycy i powiedzieliście temu krzewowi morwy: wyrwij się i przenieś do morza, to by was posłuchał. Któż z was, mając sługę, który orze lub pasie, powie do niego, gdy ten przyjdzie z pola: chodź zaraz i zasiądź, zasiądź do stołu. Czy nie powie mu raczej: przygotuj mi posiłek, przepasz się i usługuj mi, aż się najem i napiję. Ty będziesz jadł i pił potem. Czy dziękuję słudze za to, że wykonał polecenie? Tak i wy, kiedy wykonacie wszystko, co wam polecono, mówcie: jesteśmy nieużytecznymi sługami. Wykonaliśmy to, co było naszą powinnością. Odnośnie tego pierwszego fragmentu tej Ewangelii, ja osobiście tam z dawnych lat, za czasów mojej młodości, yy, większej młodości, yy, z reguły miałem taki lekki problem, yy, zwłaszcza też porównując do tego fragmentu może bardziej popularnego z Ewangelii Mateusza, yy, odnośnie porównania wiary do ziarnka gorczycy i możliwości przenoszenia gór. Yy, To jest, myślę, bardziej popularny ten fragment od akurat tego z Ewangelii Łukasza. Natomiast o tyle miałem problem, że osobiście gdzieś traktowałem to jako tak jakby Pan Jezus robił wyrzut trochę uczniom. Na zasadzie, że takiej małej wiary są. Tak, tak jak nie wiem, czy jeżeli widzieliście kiedyś ziarnko gorczycy, no myślę, że widzieliście, no to to jest takie maluteńkie, tak? Maluteńkie ziarenko, czyli taka, taka, taka mała wiara.
Natomiast, no, powiedzmy z biegiem czasu, już bardziej w ostatnich latach, troszeczkę już inaczej czuję ten fragment. Bardziej odczuwam to jako pewną zachętę. Pan Jezus zachęca właśnie uczniów, że pokazuje im, że nawet człowiek takiej małej wiary, tej, tego ziarnka gorczycy, jest w stanie do rzeczy tak naprawdę niemożliwych, a wręcz można byłoby powiedzieć niepotrzebnych, no bo po co komu jest rozkazywanie morwie, żeby się tam przyniosła gdzieś do morza, tak? Nie jest to kompletnie potrzebne. To są rzeczy, rzeczy takie niemożliwe, nawet trochę wręcz niepotrzebne, nie? Nie potrzebujemy takiej wiary. Oczywiście ciężko tutaj skalować wiarę jako do rzeczy materialnych, z racji, że jakby wiemy, wiara jest sferą duchową, to jest rzecz niematerialna. Na pewno nie chodzi tu Panu Jezusowi o jakieś tam skalowanie, robienie właśnie tej skali odnośnie, nie wiem, ziarnko gorczycy, jakieś większe ziarno. Nie o to chodzi właśnie. Chodzi o takie, w moim odczuciu, o takie podejście, że nawet takiej małej wiary możemy robić naprawdę wielkie rzeczy. Nie musimy się bać. I stąd ta zachęta Pana Jezusa. Właśnie zachęta do uczniów, żebyśmy nie bali się działać. Żebyśmy, nie potrzebujemy wiele. No ale tak sobie pomyślimy o apostołach, no to wydaje się, że chyba musieli mieć trochę tej wiary, no nie za małą tę wiarę jednak, tak? Uczniowie, którzy podróżowali z Panem Jezusem, słuchali, bezpośrednio słuchali Jego nauczania, widzieli cudów i znaków, które dokonywał. To tak na logikę wydaje się, że chyba tę wiarę musieli mieć dość mocną, nie? A mimo to oni proszą Pana Jezusa, żeby im jeszcze przymnożył wiarę, tak? Z taką, z taką bojaźnią, że jakby bali się, że jeszcze tego, tego mają mało, nie, nie za dużo tej wiary. Natomiast Pan Jezus im pokazuje, tak, że to wystarczy. To, to co wystarczy, mamy, mają iść, działać, głosić. I to jest też nasze zadanie, myślę. Tak jak tutaj gdzieś mi towarzyszył mi osobiście jakiś lekki strach może, tak, przychodząc, dostając to zaproszenie, żeby podzielić się z Wami właśnie swoimi przemyśleniami, medytacją nad tym fragmentem, no to pierwotnie był jakiś strach i takie przemyślenia, no czy ja jestem godzien tutaj dzielić się tym, tym co ja odczuwam, tak? Natomiast właśnie chodzi o takie, nawet o takie drobne rzeczy, nie? Że, żeby się, żeby się przełamać i żeby Nie bać się konfrontować, nie bać się, nie bać się tej konfrontacji właśnie, tego, co posiadamy, jeżeli chodzi o naszą wiarę. Tutaj też wydaje mi się, że tak co do moich osobistych przemyśleń na temat tego, warto też sobie tak pomyśleć o wierze jako czymś, nie tylko jako jakiejś łasce, łasce albo czymś wypracowanym, wyniesionym z domu, bo to często tak myślimy sobie, nie? Że, że wiara to jest, to jest łaska. Yy, oczywiście nie można tutaj umniejszać <laughs> roli, roli Pana Boga i, i Jego darów. To oczywiście, że, że w pewnym sensie jest to, jest to jakiś dar. Yy, rolą, jeżeli zostaliśmy wychowani w domu w takiej głębokiej, mocnej wierze, yy, też to pomaga. Ale ja bym trochę określił też wiarę jako pewną umiejętność. Że to jest coś, nad czym musimy po prostu nieustannie pracować. Yy, musimy, yy, a jak się najlepiej pracuje nad umiejętnościami? Właśnie konfrontując, konfrontując to yy, z czymś trudnym. Yy, Nie powinniśmy się bać właśnie konfrontować tej naszej wiary, czy tam naszej wiedzy nawet też, tak, a propos, a propos tego, kim jesteśmy w Kościele, czym jest Kościół, yy, kim jest Pan Bóg, kim jest Pan Jezus. Yy, dopiero przy tej właśnie konfrontacji możemy się pogłębiać, nie? Możemy się rozwijać. Yy, tak, tak jakbym to odczuwał i, i tak wydaje mi się, że na to też zwraca właśnie uwagę tutaj Pan Jezus w tym, w tym fragmencie. Yy, żebyśmy w ten sposób dalej się, dalej rozwijali tę naszą wiarę. Że po prostu się nie bali, tylko to, co mamy, to już powinno nam wystarczyć. My jako chrześcijanie, jako wierzący w Pana Jezusa, już tam znający przynajmniej w teorii jakąś tę teologię i tak dalej, jeżeli tylko znamy tak Pana Jezusa w miarę dobrze, możemy już iść dalej. Możemy, możemy się, możemy się nie bać, nie bać się dzielić tym, tym, co mamy, co wydaje mi się, że tym bardziej jest ważne na dzisiejsze czasy, ponieważ jak wiemy, no, myślę, że każdy z nas ma wielu znajomych i niewierzących, albo już od dawna y, odchodzących od Kościoła. Myślę, że będzie to nam potrzebne jeszcze. W kolejnych latach będzie to nam potrzebne, żebyśmy umieli się po prostu skonfrontować i wtedy będziemy jeszcze silniejsi i będziemy przyciągać tak, także, także innych. No. To by było chyba, myślę, tyle do tego pierwszego fragmentu. Natomiast jeżeli chodzi o drugi fragment, yy, fragment odnośnie, odnośnie yy, sługi, który wraca z pola, yy, no wydaje się, że to jest trochę oczywiste przy pierwszym, pierwszym takim yy, przeczytaniu tego fragmentu. Pan Jezus tutaj nam zwraca uwagę na kwestię pewnej postawy właśnie pokory. Mi osobiście może jest to o tyle do mnie tak trafia tak mocno, gdyż z racji, że jestem ojcem właśnie małej, <laughs> małej córeczki, małego dziecka, to mogę się w jakiś sposób odnaleźć w tej roli tego sługi, tak? Ponieważ człowiek idzie do pracy, wydaje się, że tam wykonał swoją robotę, wraca do domu, no to by liczył na pochwały, tak? Pochwały i już wdzięczność co, co do wykonanej pracy. Natomiast jak myślę, każdy rodzic, zwłaszcza młody rodzic wie, no dziecko tutaj nie ma, nie ma przebaczenia, trzeba tutaj, to jest dalsza, dalsza praca, tak? Wracamy z pracy, idziemy do drugiej pracy. Oczywiście <laughs> wiadomo, jest to słodka, słodka praca, słodki ciężar, ale musimy, musimy walczyć, tak? Musimy, musimy dalej, dalej walczyć, yy, dalej się siłować. Yy, no i niestety, niestety tak to właśnie potem yy, często wygląda. Yy, natomiast yy, i wewnątrz bardzo często, co właśnie osobiście myślę, yy, też mnie to czasami też dotyka i o czym tutaj muszę pamiętać, yy, oczekujemy tej wdzięczności za to, co robimy, nie? Oczekujemy yy, tych pochwał, yy, takiego zachwytu, tak, że o, udało ci się, zrobiłeś, yy, wróciłeś z pracy, tutaj yy, jeszcze jakiś obiad ugotowałeś i tak dalej. Yy, Takie proste rzeczy, nie? Nawet, nawet dla takich prostych rzeczy bardzo często oczekujemy pewnego, pewnej postawy wdzięczności od drugiej osoby. Myślę, że tutaj właśnie Pan Jezus nam zwraca uwagę, żebyśmy czasami te, te oczekiwania troszeczkę zostawili z tyłu, że będzie nam wtedy trochę łatwiej. Ponieważ jeżeli od razu z góry zakładamy, że to, co wykonujemy dla siebie, dla rodziny, dla parafii, dla przyjaciół, dla kogokolwiek, to, co, to, co wykonujemy, jeżeli z góry jakby oczekujemy jakiejś wdzięczności, zadośćuczynienia za to, co wykonaliśmy, no to często wiąże się to z rozczarowaniem, nie? A rozczarowanie wiąże się dalej z frustracją i niepotrzebnie oczywiście się to nakręca, zaczynamy, zaczynamy gdzieś jakieś relacje na przykład nam zaczynają gdzieś uciekać, tak? Ponieważ cały czas gdzieś z tyłu głowy siedzi nam ta kwestia tego braku, braku zadośćuczynienia. Natomiast jeżeli no, porównamy tutaj postawę tego, tego sługi do, do postawy Pana Jezusa, który sam powiedział, że nie przyszedł, aby mu służono, tylko aby służyć, raczej nie widzimy w, Czytając Ewangelię, nie widzimy takiej postawy Pana Jezusa, który by oczekiwał jakiejś wdzięczności, tak? Oczekiwał pochwał od tego, z tego, co robi, dokonywał cudów, uzdrowień. Raczej, raczej to nie, nie tego oczekuje Pan Jezus. Nie? Oczekiwał nawrócenia. Natomiast najczęściej, tak? Na, na, nawrócenie, zerwania z grzechem. Yy, natomiast yy, myślę, że Pan Jezus właśnie tutaj jest takim dobrym przykładem takiej, te, te, takiego sługi. Oczywiście to, co teraz mówię, też nie oznacza, że to nie jest ważne. Postawa wdzięczności, yy, jakiegoś tam pochwały, jest to ważne, tak? Yy, nie znaczy to, że na przykład my sami nie mamy, tak? Nie mamy chwalić innych, przecież oni wykonują tylko to, co, co do nich należy. No. Jako chrześcijanie, no faktycznie z reguły najczęściej wykonujemy to, co do nas należy. Zajmowanie się z miłością rodziną, yy, pracą. To są bardzo często parafią, jeżeli jesteśmy proboszczem, księdzem, wikarem, albo też jakieś zaangażowanie we wspólnotę. To są rzeczy, które tak najczęściej wynikają z prostej postawy chrześcijanina, takiej postawy miłości, tak, troski. To właściwie nie są jakieś nadzwyczajne rzeczy, jakby tak dobrze się nad tym zastanowić, nie? To, to z perspektywy takiego chrześcijanina, który, który głęboko wierzy w słowa Pana Jezusa, w Jego prowadzenie i chce podążać za, za Panem Jezusem, faktycznie tak, na logikę patrząc, to najczęściej to są rzeczy, które z góry powinny być od nas wymagane, tak, jako, jako chrześcijanina, nie? Dlatego, dlatego no, gdzieś ta, gdzieś ta postawa, postawa tego oczekiwania, tej wdzięczności, no, powinna być troszeczkę schowana do tyłu, że wtedy, wtedy będzie nam trochę prościej. Tak, tak, tak myślę. Jeszcze w kwestii innych komentarzy do, do tego fragmentu, tutaj też mi się przeczytał, przeczytałem taki dość, dość, dość ciekawy, dość ciekawy komentarz, też mi się wydaje dość ważny, że, że Jezus w tym, w tym fragmencie zwraca uwagę, żeby się troszeczkę, troszeczkę nie chełpić tym, co wykonujemy. Że każdy z nas ma po prostu w naszej drodze i w naszej przynależności do, do, do wspólnoty Kościoła, do wspólnoty chrześcijańskiej, każdy z nas ma różne role, różne zadania do wykonania. Nie jest dobrze, jeżeli to, co rolę, którą nam przydzielono, jeżeli wykorzystujemy do jakiegoś tam troszeczkę chełpienia się, tak?
takiego wykazywania takiego podejścia, że no ja robię więcej niż ktoś inny, nie? Ja jestem lepszy. Jestem lepszy, ponieważ ja robię to, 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 to. Jestem biskupem, jestem, jestem nie wiem, proboszczem, jestem liderem wspólnoty. Natomiast raczej no, tutaj trzeba, trzeba właśnie z tym, z tym uważać. To nie jest dobra postawa. To jest postawa, która potem właśnie niszczy relacje, niszczy nasze, nasze wzajemne relacje i, i, i wspólnotowe. Raczej musimy tutaj trwać właśnie w takiej pokorze, że każdy z nas ma swoje zadanie. Staramy się wykonywać je najlepiej, jak umiemy. I czasami, czasami to wystarczy, nie? Czasami, czasami to wystarczy po prostu robić to, co do, co, to, co do ciebie należy. Myślę, że jeżeli chodzi o takie komentarze odnośnie tych, tych, tych fragmentów Ewangelii, no to z mojej strony na ten moment chyba wszystko. Jako takie może podsumowanie tego wszystkiego dodałbym, że wbrew pozorom, jak, jeżeli tak przeczytamy w całości ten, te, te Ewangelię, wydaje nam się, że te dwa fragmenty za bardzo do siebie nie pasują, że, że mówią o czymś innym. Natomiast mi osobiście tak, tak to odczuwam, że obie te, oba te fragmenty traktują w pewnym sensie o, o pewnym darze pokory i, i postawie pokory. Myślę, że to jest taki główny, główny element, no, do którego akurat tu w tym, w tę niedzielę Jezus, Jezus nas zachęca, żebyśmy gdzieś sami siebie skonfrontowali raz właśnie z tym, co robimy z naszą wiarą, gdzie jesteśmy, jaką, jak myślimy, jak wielką wiarę już posiadamy i że warto, warto działać, tak? To jest właśnie pierwsza, pierwsza myśl. A druga myśl to jest właśnie to jest ta postawa, postawa pokory, takiej, takiego, takiej służby właśnie z tą miłością, pokornej służby, która nie oczekuje, nie oczekuje wielkich wyrazów wdzięczności, wynagrodzenia. Nagroda na nas czeka w niebie. <laughs> Amen.